Siemanko, z tej strony Krajek i dzisiaj zrobiłem poradnik, jak wgrać mapę do Aternosa. Nie zwracajcie uwagi na to po prostu. Jakie mam tu serwery? Dobra, trzeba wejść w światy. No, ma, ma, z mapami jest bardzo łatwo, więc, więc po prostu światy. Gdy, gdy ktoś ma adblockera, no, no to trochę dłużej to potrwa, ale tak się szybko. I tu klika się prześlij, gdy, yy, gdy plik ma nazwę zip, na końcówkę kropka zip, yy, to, yy, to w archiwum zip, a gdy folder, yy, a gdy jest folderem takim normalnym, yy, na przykład z pulpitu, yy, to no to folder normalny. Klikam archiwum zip. Ja w swoim przypadku mam to w mapy dom M C, najlepsze mapy, tu na przykład to One Block, Lucky Map, One Block, Skyblock, Squid Game, Squid Game, World dwa D. Jeszcze z niektórych z tych nie korzystałem, dopiero co je pobrałem. Dobra, <clears throat> i trzeba tak zrobić. Klika się o to i otwórz. Yy, I wtedy będzie tu wgrana mapa. Będzie, yy, gdy ten plik z mapą yy, yy, ma więcej niż, nie wiem, ze sto M B, no to będzie się trochę dłużej pobierać. Gdy serwer jest wyłączony, to wtedy tylko można yy, wgrać mapę. Yy, I uruchom serwer i sobie zobaczę, że masz wszystko. Yy, wszystkie itemy twojej komendy, które robiłeś, się zapisują, ale yy, zostaje tylko ta mapa. Inna jest mapa, którą wygrałeś właśnie. I jakby co, gdy chcecie mieć dwa światy, no to yy, jakby zduplikowany świat, no to tu macie funkcję duplikuj. I też można usun- usunąć. Dobra, to na tyle. Miau.